No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Drodzy Państwo, w tym wideo chciałbym, żebyśmy zrobili sobie update projektu StrikeBIT, który ostatnio Wam pokazywałem, zresztą przeprowadziłem A M A C T O tego projektu, możecie sobie zobaczyć je tutaj. Generalnie projekt zajmuje się wypuszczaniem agentów A I. Ja również już posiadam dwóch takich agentów, one jeszcze nie są w pełni sprawne, funkcjonalne, że tak powiem. Cały czas wypu-, czekamy na wypuszczenie panelu. No i mam dzisiaj tutaj kilka update'ów związanych z tym projektem, także chciałbym Wam je pokazać. I tradycyjnie, nie przeciągając, zapraszam na intro! Polecam oczywiście sprawdzić link w opisie, gdzie znajdziecie linki do giełd, których używam, jak i również do mojego kanału vlogowego. Polecam sprawdzić materiały z Tajlandii, jak i również kanału telegramowego, bloga, jak i link do kantoru Wymień Bitcoina, gdzie na hasło Michał Lewicz macie obniżoną prowizję. No my tymczasem możemy płynnie przeskoczyć tutaj, to jest właśnie ich platforma. Nie sprzedało się wcale tych agentów zbyt wiele, tych elit mamy sto dziewięćdziesiąt dwa, Prime mamy sześćdziesiąt jeden i Core mamy trzydzieści pięć. Ja mam akurat tego Prime i Elite, którego zakupiłem na samym początku, tego dokupiłem dość niedawno. No i mam tutaj wykopane w tym momencie tokeny Airstrike, prawie półtora miliona. Jeśli chodzi o cenowo tych agentów, no to prezentują się oni mniej więcej tak, ale to wszystko Wam przedstawiałem w tym pierwszym wideo, możecie je obczaić tutaj, a my możemy przejść, przejść do update'ów. Więc pierwszym tym pilotażowym agentem A I jest Binary, który udostępnia nam Prediction Market dostępny na Ton Blockchain. Poprzez stakeowanie tokenów możemy tworzyć swoje własne markety, jak i zakładać się już w istniejących marketach. Podczas specjalnego eventu airdropowego będzie można zamienić tokeny Airstrike na tokeny Binary. Tutaj mamy taki trochę dłuższy opis, jeśli chodzi o tego konkretnego agenta, więc analizując dane real time, on-chain, jak i off-chain, można tutaj tworzyć zakłady tak, tak lub nie, korzystając przy tym z globalnych eventów. Czemu Binary? Ponieważ jest on dużo tańszy niż na przykład Polymarket. Konkretnie jest to dwadzieścia pięć procent. Poza tym tokeny wykorzystywane do opłaty fee, czyli Binary, częściowo są spalane, a dwadzieścia procent Tych fee trafia z powrotem do agentów Elite, dlatego właśnie ja takiego <laughs> posiadam. Więc token Binary będzie służył do tworzenia, jak i uczestnictwa właśnie w zakładach. Będzie można stakeować token Airstrike, by otrzymać token Binary. Dobrze, tu już by było na tyle. Kolejne newsy tutaj akurat związane z płynnością, jak i tokenami E R C czterysta cztery. Czym jest E R C czterysta cztery? Jest to nowy standard, który ma cechy tokenów E R C dwadzieścia, jak i E R C siedemset dwadzieścia jeden, czyli N F T, więc N F T uwierzytelnia na naszym portfelu posiadanie bota, znaczy agenta A I, a ten agent może mieć jeszcze dodatkowo swoje własne tokeny. No i właśnie tutaj się pojawia problem ze względu na płynność. Jednak dziesięć tysięcy pierwszych agentów będą mieć dostarczoną płynność w postaci L-Strike. Jest to specjalny token płynnościowy, tokena Strike, który będzie mógł być użyty właśnie do dodawania pul płynności do naszych agentów. Ciekawa opcja i podoba mi się, że token Strike będzie mieć tyle różnych utility przed odblokowaniem i po odblokowaniu, ponieważ tutaj mamy informację, że właśnie będziemy mogli wymintować sobie te tokeny E R C czterysta cztery. Będzie się to odbywać na Abstract Chain albo na Base i później będziemy mogli sobie kopać te L-Strike'i pod płynność. Dobrze. Tutaj mamy jeszcze informację o wypuszczeniu całej platformy pod tworzenie A I agentów, coś właśnie jak Virtuals, którym paliwem właśnie będzie token Strike. Tutaj mamy informację jeszcze o nadchodzącym I D O na Huo Starter. Na zapisy tutaj pozostały niecałe dwa tygodnie. I na koniec mamy jeszcze tutaj informację o właśnie tych tokenach Binary, które będzie można kopać dzięki N F T-kom. Będą tu dostępne N F T. Wydaje mi się, że będą one również na Ton Blockchain ze względu na to, że ten A I agent będzie właśnie działał tam. Public Mint odbędzie się na Magic Eden, a jeśli posiadacie pięć agentów, e, tych elit, to dostaniecie jedną whitelistę. Za posiadanie takiego N F T ka mamy tutaj gwarantowaną alokację tokenów Binary i dodatkowo więcej airstrike'ów uzbieramy, większe mamy szanse. Aha, czyli zatrzymanie samych airstrike'ów też powinna być jakaś alokacja. Trzymanie agentów A I odblokowywuje różne benefity, ale wiadomo, że te a ci agenci Elite będą odblokowywać najwięcej. Tutaj jeszcze mamy naszą ulubioną tabelkę, gdzie mamy porównanie do A I X B T. No ale tutaj tym najważniejszym aspektem to jest chyba spalanie, ze względu na to, że to nie jest token deflacyjny. Zobaczymy, czy poradzi sobie równie dobrze. No i dobrze, tyle ode mnie, drodzy Państwo. StrikeBIT wydaje mi się, że da radę, gdy przyjdzie na to odpowiedni moment. Czekamy na platformę do odpalenia pierwszych A I agentów. No i to tyle ode mnie. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo.